Cześć, tu Błażej Dzierżyński, Dr Meblazzo. Dzisiaj mamy trzeci odcinek, jak w 6 krokach dobrać odpowiedni materac. Na początku mówiliśmy o tym, że po pierwsze, jak przyjdziemy do sklepu z materacami, mamy zdjąć marynarkę, kurtkę, położyć się, sprawdzić, położyć się całym ciałem po pierwsze, sprawdzić, jaka twardość nam odpowiada, ale nie pod H1, H2, H3, tylko po prostu co jest dla nas komfortowe. Nie patrzmy na to. Mamy oczyścić umysł przed tym, w sumie przed tym, z tego, co widzieliśmy wcześniej w internecie, żeby nie zaprzątało nam umysłu to, że twardy materac jest zdrowy, czy miękki, czy kokos, czy tamto, bo to nie jest ważne. W tej chwili macie znaleźć odpowiednią strefę komfortu, taką, gdzie czujecie się najpewniej. Teraz przejdźmy do następnej rzeczy. No co w tym materacu możemy znaleźć, bo to jest też ważne, bo na początku mieliśmy odczucia, tylko czasami kładziemy się i nie wiemy, co tam może na nas tak działać, czy to jest bardzo dla nas komfortowe, czy jednak mniej. Dlatego chciałem tak pokrótce opowiedzieć, co możemy znaleźć w materacach i wtedy będziemy wiedzieli, czy to jest dla nas komfortowe, czy nie. Po pierwsze, no bardzo często używane w materacach teraz ortopedycznych, które mają właściwości ortopedyczne, są pianki termoelastyczne, które pod wpływem temperatury ciała dopasowują nam się do kręgosłupa, do naszego właśnie ciała. Produkt bardzo fajny, ale z doświadczenia wiem, że nie każdy to lubi. Nie każdy lubi to taką zapadanie się, takie ciasto jakby tak zwane. Jeżeli to Ci nie pasuje, to nie wybieraj materaca z rozwiązaniem z pianką termoelastyczną, gdyż jeżeli nie czujesz się w tym komfortowo, to na pewno nie będzie to dla Ciebie zdrowe. Co więcej możemy znaleźć? Jak to widzimy, różne inne warstwy. Czym są na przykład lateks naturalny. Jest to połączenie pianki syntetycznej z sokiem drzewa kauczukowca. I lateksem naturalnym określa się produkt, który ma co najmniej 30% tego mleczka czy kauczuku. Oprócz tego znajdziemy w materacach, możemy znaleźć pianki wysokoelastyczne. Są one różnej gęstości, ale pianki elastyczne, wysokoelastyczne mają to do siebie, że dobrze się dopasowują, dobrze podpierają i są trwałe, czyli mają dużą odporność i wracają z powrotem na miejsce. Jeżeli, tak jak na niektórych tanich aukcjach internetowych, wszystkie pianki są nazywane wysokoelastycznymi, co nie jest prawdą. Tam jest zwykła pianka, która po jakimś roku, dwóch straci swoje właściwości i będzie się zapadała. Nie dajcie się oszukać. Co znajdziemy więcej? Sprężyny kieszeniowe, tak zwane pocket spring lub jeszcze multi. Pocket, czyli jak tych sprężyn jest po prostu więcej. Każda sprężyna pracuje niezależnie od drugiej, przez to jak kładziemy się na materacu, punktowo on pracuje, a nie, że cały skacze. Rozwiązanie bardzo popularne. Oprócz tego w materacach niektórych możemy znaleźć tylko same pianki. Pamiętajmy, jeżeli wybieramy materac sam piankowy, będzie on droższy niż odpowiednik tego materaca sprężynowego, gdyż sam wkład sprężynowy jest tańszym produktem niż ten sam wkład z pianki wysokoelastycznej dobrej jakości. Więc jeżeli chcemy materac piankowy, musimy na to przeznaczyć więcej pieniędzy niż na materac porównywalny sprężynowy z porównywalnymi warstwami. I o tym musimy pamiętać.
Co jest następnego? Szóstym punktem, krokiem, tak najważniejsze jest, żeby zobaczyć też pokrowiec. Na pierwszy rzut oka myślimy materac, na materacu się śpi, ale pokrowiec również jest ważny. Co jest ważnego w pokrowcu? No, żeby on oddychał, no, bo żeby materac oddychał, to pokrowiec musi dobrze przepuszczać wilgoć powietrza. Do tego są stosowane również szywane tak zwane pasy Aero 3D. Jeżeli śpimy, cała wilgoć, która ląduje w materacu, nie wchodzi nam z powrotem w twarz tak zwaną, tylko jest wypuszczana bokiem. Jest to rozwiązanie przy pokrowcach tego typu, ale oprócz standardowych pokrowców mamy również teraz tkaniny 3D. Co to znaczy? O, mamy tkaninę 3D, tutaj widać nie ma tego pasa Aero 3D. A dlaczego? Bo tkanina 3D oddycha całą powierzchnią. Więc wtedy pasy wentylacyjne nie są już tak naprawdę potrzebne, gdyż pokrowiec sam w sobie się bardzo dobrze wentyluje. Jak patrzymy czasami na pokrowce, to widzimy, że one żółkną tego. Nie ma co się przejmować, bo pokrowce materacowe są robione z takich materiałów, żeby właśnie dobrze przepuszczały wilgoć, dobrze oddychały i one niestety od potu czy wody będą żółkłe. Podsumowując, czyli jak dobrać materac w 6 krokach, już teraz wiecie. Pamiętajcie, kładziemy się całym ciałem, zdejmujemy okrycia wierzchnie kurtki, marynarki, kładziemy się na plecach, na boku, sprawdzamy dopasowanie, szukamy własnej strefy komfortu, czyli tam, gdzie czujemy się najbardziej komfortowo. Dla jednych będzie to twardy materac, dla drugich będzie to miękki, dla trzecich będzie średni. Nie sugerujcie się literkami H, gdyż to Was nie dotyczy, to jest tylko jakieś oznaczenie, skatalogowanie. A tak naprawdę każdy odczuwa komfort inaczej. Czy ja ważący 110 kg, czy moja żona, która waży 45, ona odczuje miękkość inaczej, twardość inaczej, więc pamiętajcie, jeżeli znajomy mówi, że ma super materac, nie znaczy, że dla Was on będzie super. Jeżeli widzicie materac za 6000 i sprzedawca Wam mówi, że to jest materac dobry dla wszystkich, nie wierzcie mu, bo nie ma materaca idealnego dla wszystkich. Każdy lubi co innego i czasami materac za 6000 może mi pasować bardzo dobrze, a tobie niestety nie. Każdy z nas jest inny i dlatego musimy indywidualnie podchodzić do sprawy doboru materaca. Mam nadzieję, że udało mi się Wam pomóc i zapraszam do następnych odcinków. Dziękuję. Dzierżyński Błażej, Dr Meblazzo.